No, takiej lamy to już dawno nie zrobiłem. Mamy zero jedzenia. Hej ekipa, witam was w staniu, witam was serdecznie w kolejnej przygodzie z Kingdoms Reborn. Jak widzicie, jest zima, jest końcówka zimy, więc jest spoko. Natomiast mamy problemy z węglem, mamy problemy z węglem, bo pomimo to, że już mam trzy warsztaty, czwarty się buduje, to ten węgiel się nie wyrabia i pasowałoby ogarnąć trochę lepsze zasoby, żeby ten węgiel faktycznie nas trafiał. Jak widzicie, także jesteśmy przeładowani, jeżeli chodzi o oręż. W ogóle albo nie mamy magazynu, nie, magazyn to w sumie mamy, bo mamy pojemność i mamy mnóstwo jedzenia, przyrost, pomimo że konsumpcja ciągle rośnie, bo mamy ludność ciągle przyrastającej, choć i tak w sumie od nas odchodzą, bo nie mamy y, miejsc dla nich, bo mamy dwieście sześćdziesiąt jeden obywateli na dwieście pięćdziesiąt pięć, to za chwilę nadrobimy, spokojnie, tylko niech wybiorą mi ten kamień, niech to wszystko zbiorą, ja sobie tutaj domy kolejne będę stawiał, a P S sześćdziesiąt procent? Kurczę, tak słabo, nie wiem, nie wiem. W każdym razie na pewno będziemy się tutaj budować, żeby jeszcze bardziej podnosić jakości życia i tak nie jest źle, bo słuchajcie, mamy tak, pierwszy tier, mamy wszystko oprócz tulipanów, z drugiego tieru mamy skóry, lepsze ciuszki i wino i mamy jeszcze wódkę i zaraz będą świeczki, bo to właśnie będziemy budować. I brakuje nam tylko kawy i grzybków, takich wiecie, do, z dopalaczem. I ostatni tier, czyli książki, yy, lepsze, jeszcze lepsze ciuszki, mamy biżuterię i czekoladę, czekoladę, więc na pewno będziemy tutaj dbać o to, żeby ten, yy, ta zależność, to wszystko się rozwijał, będziemy dbać o to. Ale to nie jest dzisiejszym naszym tutaj powodem spotkania. My chcemy dzisiaj zacząć tworzyć kolonię. Patrząc po tym, jakich surowców nam brakuje, jakie za, za to tutaj mają są na sąsiednich wyspach, postanowiłem zrobić sobie kolonię w tym oto obszarze. Mamy dostęp do żelaza, do węgla, którego nam brakuje. Tutaj mamy jeszcze winogrona i blisko do tulipanów, których nam brakowało. Dodatkowo jeszcze mamy craft coffee czy kawę i oczywiście kanabisy, które w bardzo fajnych terenach, bo przy wodnych są, gdzie na pewno, na pewno ucieszy nas fakt, że będzie mieć fertile na bardzo wysokim poziomie, więc to na pewno bierzemy. Dodatkowo okazuje się, że tu są zasoby złota, których wcześniej nie widziałem. Nie wiem, kwestia niezauważenia? Może. W każdym razie, jeżeli my się dobrze rozwiniemy, więc z tych terenów może uda nam się nawet do tych obszarów dojść i pozyskać właśnie złoto. To byłoby całkiem, całkiem spoko. Tutaj mamy dodatkowo, gdyby nam się tych terenów nie udało, bo na przykład sąsiedzi stwierdzą, aha, tulipany chcemy, my też, to de facto, bo w sumie pomimo tego, że to jest nasz podwładny, którego już tutaj podbiliśmy, to niestety nie możemy tutaj przyjąć jego ziemi, więc tutaj zawsze mamy alternatywę, że możemy się pod to podpiąć. Byłoby całkiem spoko. Tu mamy dye, tutaj mamy jeszcze coffee, czyli kawę, ale wiecie co, czego mi brakuje? Brakuje mi czekolady. Czekolady tutaj nigdzie nie widzę, pewnie będę musiał kokoa. Tutaj mamy cocoa farming, pewnie trzeba będzie odku- odkupywać od tych terenów, bo w sumie nigdzie więcej nie widzę. A, przepraszam, tutaj widzę, ale tamten teren na razie jest mniej atrakcyjny. Natomiast co muszę zrobić, żeby zbudować kolonię? Przede wszystkim muszę mieć odpowiedni poziom technologiczny, czyli mieli, mieliśmy tutaj badania ostatnio realizowane New Colony, żeby móc to właśnie zrobić. Teraz, skoro mogę tworzyć kolonię, już wybrałem sobie teren. Teren docelowo to ma być ta działka. Jak widzicie, nie mam opcji wykupu, ale mogę mieć kolonię ziemną, czyli dostęp na tej samej wyspie, albo tam, gdzie mogę drogi poprowadzić, i port kolonii, no tutaj w tym wydaniu będzie lepsze. I właśnie, jeżeli ja chcę zrobić port kolonii, docelowo myślałem, żeby to budować się tutaj, ale nie mogę powyżej tysiąc pól zgodnie z tym e, niż e, nasz pierwszy port. Trochę szkoda jakieś ograniczenia. Przecież kolonie amerykańskie, znaczy angielskie, brytyjskie, no brytyjskie, hiszpańskie nie były to aż tak, raczej były według mnie dalej odległe. No ale dobra, skoro chcą tak, to zbudujmy i sądzę, że w tym miejscu byłoby idealnie, no zwłaszcza, że jest tak fajnie wysunięty. Zróbmy ten teren, no trochę kamienia stracimy, ale trudno, jest. Pierwsza nasza kolonia właśnie powstała. Teraz możemy budować oczywiście domy, które sprawią, żeby nasi mieszkańcy, naszym mieszkańcom żyło się jeszcze lepiej. I tutaj będziemy za chwilę ogarniać, przepraszam, wróć, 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 źle postawione. Będziemy ogarniać kolejne zabudowy, kolejne rzeczy. O, już pierwszy statek już popłynął, super, bardzo się cieszę. Tylko trzeba to wszystko to ładnie pobudować, przygotować pod zaludnienie tego właśnie oto obszaru. Mamy naszą kolonię, pierwsze domy już powstały, już magazyn powstał, więc jakieś tam egzystencje mamy. Natomiast no jest problem następujący, jak mamy sobie wysyłać surowce? Tutaj teoretycznie mamy wysyłkę, tylko teraz nie wiem, bo tu jest Interlogistic Logistic Port, czyli domyślam się, że ten port muszę postawić chyba z drugiej strony, więc dobrze, nie ma problemu, postawmy w takim razie nasz port. Sądzę, że w tym miejscu, gdzie mamy tutaj możliwość, spróbujmy to postawić właśnie tutaj. Czy możemy to jakoś fajnie postawić, żeby się ładnie prezentowało? No tutaj się nie zmieścimy, ale może tutaj, może w tym miejscu, o! Proszę bardzo, idealnie, nawet blisko tych produkcyjnych, bardzo dobrze. Zobaczmy, czy jeszcze ewentualnie może jakoś to przesunąć mogę, żeby się ładnie prezentowało.
O, wiecie co, w sumie... O, tu może być. Proszę mi w takim razie ten budynek postawić. Dzięki temu będę mógł realizować sobie wysyłkę. Będę mógł tutaj wysyłać surowcem pomiędzy wyspami. Mamy nasz budynek, wybraliśmy już, gdzie mamy wy-, wysyłane surowce, czyli mamy kolonia jeden. Wysyłamy do nich jedzenie o wysokości, a niech będzie tysiąc, żeby tutaj była produkcja głównie tu jedzenia. Kamień wysyłam i briki, żeby móc ogrzać ich tamte domki, które tam pobudowaliśmy. Natomiast teraz wysyłając w tym miejscu, gdzie ta nasza kolonia, kurczę, a tu jest, jest nasza kolonia. Możemy oczywiście nazwać, e, sobie inaczej, ale że nazwa kolonii, kolonia jeden niech będzie. E, chyba że po prostu ko-, a nie, nie zostanie. Dobra, w takim razie tutaj zmieniamy do Game Town, mamy wysyłać w takim razie iron, czyli żelastwo. I to będzie nie bar, tylko ore, czyli jeszcze niewyrobione, czyli mamy wysłać, e, pięćset. Coal wysyłamy w sztukach pięćset i my Steel Tool na pewno nie, tutaj nic, Medicine raczej też nie. Stąd możemy wysyłać, kurczę, stąd w sumie na razie nic nie, innego nie będziemy wysyłać, chyba że później coś wymyślimy. Póki co mamy to ogarnięte. I teraz chcę jeszcze jedną rzecz ogarnąć, Town Hall poziom drugi. O, idealnie możemy tutaj sobie dorzucać kolejne karty. Ja tego nie widziałem wcześniej. Ja głupi sprzedałem kartę, która mi dawała bonus do ogrzewania. <laughs> O nie. Czy możemy jakieś tutaj sell food? Raczej nie chcemy. Pass, y, sell food. No dobra, zróbmy kup... A, a, bo tu mamy jedzenie. Kurczę, już się wystraszyłem, że tego jedzenia nie mam. Czyli zdecydowanie musimy tutaj dostać jak najwięcej jedzenia. No ale jak widzicie, możemy to upgrade'ować nawet tutaj. Dobra, spoko, podoba mi się. Dobra, rozpoczynamy wydobycie, rozpoczynamy wydobycie żelaza i węgla. Zacznijmy od węgla. Skoro już mamy te obsza-, obszary, to jak najbardziej teraz musimy z wild carda, e, przepraszam bardzo, wild card odpalić i teraz mamy, e, coal. Coal mine, oczywiście teraz możemy, gdzie możemy postawić? Tutaj jest węgiel, więc musimy wyszukać właściwy teren. Tutaj na wydobycie, kurczę, tutaj tak brzydko tutaj się prezentuje. Dobra, możemy tutaj jakoś to podpiąć, ale sądzę, że na tej górce, no patrz, w ogóle nam nie pozwalają. O, takim sposobem nam pozwalają. Dobra, czyli w takim razie jedna kopalnia tutaj będzie i tutaj oczywiście trzeba domy postawić, żeby byli zadowoleni, żeby mieli tutaj wszystko w porządku. Tylko tak, jeżeli tutaj będzie węgiel, y, rozumiem, że z węglem góra, coal, jest tylko ta, ta raczej nie jest. Czy mogę? Też mogę? Mmm, interesujące, czyli możemy bardzo dużo węgla. No, czyli w takim razie domy warto byłoby jednak postawić gdzieś tutaj z zadowoleniem dziewięćdziesiąt osiem, dziewięćdziesiąt dziewięć, sto, sto, o. Tutaj będzie taki domek, takie dwa domki postawić i tutaj idealnie pasowa-, powinno to spasować na to nasze potrzeby tutaj tego obszaru. Oczywiście tutaj postawiam nic innego, tylko od razu warehouse. Nie bawię się już te placyki, bo placyki spoko, ale jednak warehouse w tym miejscu lepiej się, zdecydowanie lepiej się sprawdzi. No takiej lamy to już dawno nie zrobiłem.
Mamy zero jedzenia. Dlaczego? Wiadomo, tu produkować jedzenia nie produkuję. Mianowicie pomyliło mi się całkowicie tutaj, co powinienem zrobić. Tutaj wyznaczam nie jakie surowce wysyłam do Staniu Game Town, tylko jakich surowców z głównej osady potrzebuję. Jest dla mnie to całkowicie niezrozumiałe, nieczytelne w tym miejscu. Interfejs w tym miejscu całkowicie leży. Według mnie Hold to deliver, czyli w momencie ta informacja mówi, co chcemy pobierać z tamtego miasta. Ja tu zrobiłem, że żelazo, tak? A ja <laughs> całkowicie źle to zrobiłem, że ja pobieram węgiel i pobieram jakieś tam inne medykamenty. Tutaj muszę wybrać w ogóle co innego i dlatego teraz wszyscy mi się głodują tutaj i mamy niebezpieczeństwo głodu. Przede wszystkim teraz muszę sobie pobrać stone, drew, jedzenie w ilości pięciuset, nawet tysiąca bym dał tutaj, tysiąca wszelkiej maści jedzenia, rybki i w mięsko jeszcze sobie dorzucam tak ekstra i oczywiście dorzucam do tego stone, choć briki mogą, możemy tutaj wrzucić, bo briki dają nam ciepełko w domkach, brick, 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 briki i dajmy tutaj, nie wiem, pięćdziesiąt, dajmy sto, bo według mnie takie wartości powinny być. I teraz mam nadzieję, że to będzie działać, że teraz będę wysyłał sobie jedzenie. Tak samo w tym miejscu, gdzie mamy wysyłkę, czyli tutaj muszę wybrać, że stąd pobieram węgiel. Stąd właśnie pobieram węgiel, a nie, że ja tu wysyłam węgiel. Całkowicie nie tak, jak myślałem, całkowicie nie o to mi chodziło. Główne założenia naszej pierwszej kolonii są wykonane. Jest wydobycie żelaza z jednego stanowiska, z jednego budynku, za to węgla mamy aż z dwóch, więc produkcja węgla będzie naprawdę w wysokim poziomie. Wysyłamy natomiast wszystko to, co trzeba do naszego miejsca rodowitego, naszej rodowitej ojczyzny, gdzie tutaj już będziemy się bawić w końcu w luksusy kolejne. Już rozpocząłem produkcję kawy. Zobaczymy, jak nam to wpłynie na nasze relacje. Jak widzicie, mocno pchają się do nas, praktycznie jesteśmy mocno przeludnieni, dwieście osiemdziesiąt na dwieście siedemdziesiąt pięć. Ciągle przyjmuję i odsyłam, przyjmuję i odsyłam, więc ciągle dobudowuję kolejne mieszkania, kolejne domy. Nie wiem, czy do czegoś mi to będzie potrzebne, ale póki co idzie. Jeżeli chodzi o luksusy tieru drugiego, no są nawet spoko. Mam coraz więcej wo-, wosków, jak widzicie, ubrań całe mnóstwo i wódki też całkiem sporo. Czekam na wosk, czekam na wosk, na, dokładnie na świecę. I dalsze produkcje, na przykład wino bym chciał zobaczyć w końcu. Póki co tego wina jakoś tak specjalnie tutaj nie widzę, bo po prostu nie produkują. Nie wiem, czy ta jedna winiarnia niby daje radę, ale nie widzę wina, przynajmniej na polach winorośli, które by naprawdę nam dały mega boosta. Troszkę jeszcze sobie tutaj zboostuję te obszary, natomiast W kolejnym rozdaniu będziemy na pewno zwiększać nasze produ- moce produkcyjne, jeżeli chodzi o pozostałe rzeczy i w końcu chcemy wejść w produkcję papieru i nawet biżuterii. Zobaczymy, co się nam tutaj przydarzy. Natomiast jeżeli Wam się podobał budynek zbudowania własnej kolonii z możliwości tutaj rozwijania i pozyskiwania surowców z innych naszych miasteczek, to serdecznie zapraszam do kolejnych odcinków, gdzie będziemy jeszcze bardziej rozwijać. Jak widzicie, nawet kolonia przy nas się pięknie rozrasta, wzrastają do góry domki. Właśnie o to chodzi, żeby jak najlepiej to wszystko wyglądało. Więc jeszcze raz ogromne dzięki za dziś. Pozdrawiam Was, Staniu. Na razie, hej!